No to cześć wszystkim na kolejnym spotkaniu z absolwentem. Dzisiaj naszym gościem jest Szymon Szczuka, absolwent kierunku energetyka oraz ZIP, zarządzanie inżynieria w produkcji. W firmie Vestas jest na pierwszej linii w rozmowach technicznych z klientami, budowaniem z nimi relacji, rozwiązuje i koordynuje rozwiązania wszystkich technicznych problemów, od mechanicznych przez elektryczne aż po informatyczne. Jak mówią o nim znajomi, zawsze chętny do pomocy, dokładny, uśmiechnięty, profesjonalny, kiedy sytuacja tego wymaga i wyluzowany, kiedy można. Proszę o brawa dla Szymona. No i pierwsze pytanie, klasycznie, skąd w ogóle pomysł na studiowanie tych kierunków?
Więc jestem po liceum, po klasie matematyczno-fizycznej, więc wybór studiów technicznych, inżynierskich był w pewien sposób naturalny dla mnie. Od dziecka interesowałem się mechaniką i szeroko pojętą techniką. Inżynierem chciałem być chyba od zawsze. Na fizyce termodynamika najlepiej mi szła. Wiem, to przerażające dla niektórych studentów może być. Termodynamika związana z energetyką, wybór był bardzo prosty. Jeśli chodzi o ZIP, wybór tego kierunku był już w czasie mojej pracy. Był to bardzo pragmatyczny wybór, bo cały program nauczania bardzo dobry jest dla przyszłych menadżerów, przyszłych koordynatorów projektów. Są tam przedmioty bardzo ekonomiczne, związane z szeroko pojętym biznesem, komercyjnym podejściem do pracy w firmie. Dlatego wybrałem ten kierunek. Drugi był zaoczny, ponieważ już w tym czasie pracowałem.
I jakie przedmioty były najważniejsze w trakcie studiów, które najlepiej Cię przygotowały do pracy, może najciekawsze, najtrudniejsze, coś opowiedz o tych przedmiotach różnych.
Z energetyki ciężko byłoby mi znaleźć przedmiot, który mi się nie przydaje.
O.
Tak jak w wstępie było powiedziane, zajmuję się wszystkimi problemami, więc klientom muszę czasem wyjaśnić sprawy mechaniczne, przekładnia, dlaczego turbina się kręci, jakie tam zachodzą zjawiska, hydraulika, elektryka, informatyka. To wszystko mi się przydaje. Natomiast termodynamika najlepiej mnie przygotowała do wszystkiego, dała solidne podstawy i solidne zrozumienie. Nie był to przedmiot prosty, więc tak naprawdę na termodynamice nauczyłem się uczyć.
Z ZIP-ów informacje o systemach ERP. Jednak pracuję w korporacji, więc praca w systemie, SAP, Salesforce, dosyć takie znane pojęcia. Koordynowanie projektów, ponieważ może nie pracuję bezpośrednio z projektami, ale pracuję nad różnymi sprawami, które czasem muszę przekierować, czasem muszę delegować, czasem są to bardzo szerokie zagadnienia, gdzie potrzebuję wsparcia jednak specjalistów z firmy, więc muszę potrafić zarządzać tym wszystkim.
Okej, zaznaczmy tylko, bo już tutaj Szymon bardzo rozwija się, jeżeli chodzi o pracę, że Vestas jest jedną z większych firm w ogóle działającej w tej branży energetyki wiatrowej. Co za tym idzie, dużo skomplikowanych procesów na pewno tam zachodzi. Dobra, i właśnie a propos tego uczenia się, jak się uczyć, to co byś doradzał studentom, żeby się nauczyli przed podjęciem studiów albo już na początku w trakcie, które umiejętności takie naokoło studiów są według Ciebie najważniejsze?
Najpierw trzeba nauczyć się uczyć i tutaj kilka rad mam dla wszystkich. Ustalenie priorytetów. To jest ważne przy egzaminach. Nie oszukujmy się, czasem są sprawy przegrane z góry. Czasem są przedmioty bardzo ważne, które musimy zdać, trzeba poświęcić dużo czasu, a czasem są takie, które przychodzą z łatwością i wystarczy przeczytać. System uczenia się jest bardzo ważny. Przerwy, systematyczność. Ja lubię wpisywać sobie w kalendarz, kiedy się uczę. 90 minut nauki, 20 minut drzemki. 90 minut nauki, 20 drzemki. Taki system mi się sprawdzał i no, to nie była drzemka taka pełna, nie udało mi się zawsze zasnąć, ale oczyścić umysł.
Tak zasypiałeś?
Lepiej się uczyć.
Okej, czyli bez żadnych bodźców zewnętrznych, po prostu leżałeś czy tam siedziałeś bez telefonu.
Tak, bez telefonu, bez telefonu.
Okej.
To jest to. Sen. Trzeba się wyspać. Mi zarywanie nocek nigdy nie przynosiło efektów. Wiem, że niektórym tak. Jeśli tak, to super. Ja wolałem się wyspać, niż zarwać nockę i się uczyć. Co jest też ważne, pakiet Office'a. Wydaje się to może śmieszne, Excel, Word i tym podobne, ale w firmach się tego używa, warto znać te systemy. I umiejętności miękkie. Wszyscy będziemy inżynierami, mam taką nadzieję, albo jesteśmy już, więc mamy wiedzę techniczną. Trzeba umieć jeszcze się sprzedać. Siebie, swój pomysł, swoje rozwiązanie. Więc trzeba nauczyć się rozmawiać z ludźmi.
Okej, już tutaj wyprzedziłeś jedno pytanie. Jak zorganizować swoją naukę? Bardzo fajnie, że o tym śnie, właśnie o tych przerwach.
Tak.
U mnie też właśnie to działa bardzo, żeby nie przebodźcowywać się w trakcie nauki. Okej, a co do może nauczycieli, czy kogoś pamiętasz, ktoś się wybijał z tłumu najbardziej, o kimś mógłbyś wspomnieć?
No oczywiście, o moich promotorach, profesor Kaczmarek i profesor Kochmańska. Bez nich nie wiem, jakbym sobie poradził z pisaniem prac dyplomowych. Naprawdę ich kierownictwo, ich wsparcie było nieocenione. Profesor Kaczmarek jeszcze termodynamikę prowadził u mnie. Był to przedmiot bardzo wymagający. Profesor jest bardzo dokładny, ale uważam, że to coś dobrego. Więc chciałbym tutaj na forum troszeczkę podziękować za wsparcie.
Okej, a jakieś błędy na początku tych studiów zostały przez ciebie popełnione, uważasz? Jakieś poprawki może były, czy raczej wszystko?
Kampanii wrześniowej nigdy nie miałem.
Nigdy, okej.
Nigdy, ale kolosy, których nie zdawałem, były. Chyba brakowało mi na początku dyscypliny. Wypuszczony zostałem z domu rodzinnego do innego miasta i chyba nie potrafiłem się uczyć wtedy. Nie potrafiłem sam siebie zmotywować, pilnować sam siebie. To jest coś, co gdybym mógł cofnąć się w czasie i zmienić, na pewno bym zmienił.
Ale miałeś przez to problemy, czy uchodziło to?
Wyniki... Drugi semestr, jak już zaczęły się te poważniejsze przedmioty, to był mój najsłabszy semestr.
Aha, okej. A stypendium miałeś?
Miałem pod koniec studiów.
Pod koniec studiów. No, czy...
Już na trzecim roku, jeśli dobrze pamiętam, było.
Okej, a mówisz, że właśnie wyjechałeś z tego miasta swojego rodzinnego. I czy w związku z tym musiałeś się tutaj podjąć jakiejś pracy podczas studiów?
Miałem to szczęście, że nie. Miałem to szczęście, że nie.
Nie musiałeś.
Członek rodziny miał mieszkanie tutaj, więc mogłem w dosyć komfortowych warunkach mieszkać.
Okej.
Natomiast wiem, że nie każdy tak może, więc...
Podczas studiów dziennych nie pracowałeś, ale podczas już zaocznych jakby przez te półtorej roku, przez półtorej czy 2 lata?
Tak. 2 lata.
2 lata. Wtedy już pracowałeś
Tak, natomiast gdybym mógł pracować na dziennych, jak najbardziej.
dziennie.
Niestety plan miałem taki, że 5 dni w tygodniu zajęcia, nie było za bardzo czasu, a gdy czas się pojawił, zaczęła się pandemia. Niestety wydarzyło się, trochę pomieszało plany. Jeśli ktoś ma możliwość, szczególnie w zawodzie, pracować jeszcze na studiach dziennych, warto. O ile nie zawali przez to studiów. Warto, bo nabiera się doświadczenia.
Okej, czyli mówisz, że ten COVID trochę ci popsuł studia.
Tak.
A czy jeszcze jakieś trudności napotkałeś? Czy to wykładowcy, czy to może jakieś formalne bardziej sprawy w trakcie studiów?
Szczerze mówiąc, nie bardzo.
Wszystko płynnie.
Były drobne może wyboje, których teraz nie pamiętam.
Nasz wydział się dobrze prezentuje, czyli...
Reszta. Tak, tak. To muszę przyznać.
<laughs> Dobra.
A co sądzisz o organizacjach studenckich? Czy uczestniczyłeś może w jakiejś?
Nie brałem udziału, czego żałuję. Wrócę tutaj do tych umiejętności miękkich i umiejętności sprzedania się w pewien sposób, może to trochę negatywnie brzmi, sprzedania swojego pomysłu i, co ważne, nawiązywanie kontaktów. Jednak na studiach bywamy zamknięci w tej swojej grupie, a wyjście do takich organizacji AZS, chór, samorząd, no, pozwala poznać nowych ludzi, nawiązać nowe znajomości, relacje, a szczególnie w samorządzie powiedziałbym, że ta styczność z formalnościami to też przydaje się w dorosłym życiu już zawodowym.
No tak, trochę jest tam tych formalności. Z doświadczenia wiem. Dobra, a jakie, przechodząc już troszeczkę bardziej do Twojej pracy, ale jeszcze tak ogólnikowo, jakie umiejętności uważasz za takie najistotniejsze na tym rynku pracy?
Mhm.
Dlaczego pracodawcy decydują się komuś dać pracę, a komuś nie? Czy te kursy rzeczywiście są takie ważne? Czy studia są ważne, kierunki, czy raczej biorą po prostu ogarniętych ludzi? Jak to wygląda?
Studia są ważne, to od razu powiem. Inżynier ma umiejętności techniczne i inżynier może się nauczyć innych technikaliów, więc tutaj uważam, że my mamy przewagę na rynku pracy. Znowu niestety wrócę do umiejętności miękkich. Rozmowa rekrutacyjna to jest coś, co trzeba przejść i słyszy się historie o dobrych specjalistach, którzy nie potrafili się zaprezentować i no, nie przeszli tej rekrutacji. Nie są to informacje z mojej firmy, tylko z mojego otoczenia, z znajomych.
No co, po prostu stres ich zjadał w takim stopniu, że nie byli w stanie się dobrze sprzedać, tak?
Tak. Tak. Albo nie potrafili dopasować się w pewien sposób do rekrutera, nie potrafili, jakby to ładnie ująć, wpasować się, rozmawiać, współpracować z zespołem. To są jednak istotne, istotne elementy, bo rzadko kiedy w firmie pracujemy samodzielnie, jesteśmy częścią czegoś większego.
Szczególnie w takiej dużej firmie.
Musimy do kogoś raportować, czasem ktoś odpowiada przed nami, trzeba umieć pracować z drugim człowiekiem.
Okej, to jak już powiedziałeś o tej rozmowie, to jak wyglądała ona w Twoim przypadku? Były jakieś takie abstrakcyjne pytania, czy raczej sztampowe?
Tak.
Tak? Okej.
Tak. Tutaj może powiem, pracowałem na dwóch stanowiskach, wcześniej jako analityk. Tam rozmowa była dosyć prosta, mniej skomplikowana. Teraz pracuję jako customer engineer, pracuję z klientami zewnętrznymi i proces rekrutacji był już dosyć ciężki, długi. Było kilka rozmów, w tym testy osobowościowe. To dosyć wyszukane, powiedziałbym takie, gdzie nie można było skłamać i nie można było w żaden sposób oszukać.
Więc to jest jednak ciężkie. Trzeba się przygotować, szczególnie na wyższych stanowiskach, że takie rzeczy jak osobowość, pewne predyspozycje są sprawdzane.
Jak wyglądają takie testy? Oni poddają cię jakiejś próbie, czy to jest po prostu wypełnianie formularza?
To jest często wypełnianie formularza online. Na przykładzie Hogana jest to około 200 pytań, jeśli nie więcej, w dosyć, jeśli dobrze pamiętam, ograniczonym zakresie czasowym, kiedy można to zrobić. Więc raczej pytanie się pojawia, trzeba je przeczytać, nie można się za długo zastanawiać, tylko od razu dać odpowiedź.
Okej. Oni mają jakiś automat, który to sprawdza, czy to człowiek weryfikuje?
Później jest weryfikacja przez człowieka i w moim przypadku było omawianie tych wyników, pewne wyjaśnienia, dopowiedzenia, ponieważ wyniki są w formie tabeli, jeśli dobrze pamiętam, tabeli, wykresów, jakie mogą być na rozmowie rekrutacyjnej, tak.
Jest weryfikacja. I masz potem to do wglądu normalnie? Okej.
I trzeba omówić, jakie mam predyspozycje, dlaczego odpowiadałem na taki typ pytań w taki sposób, co miałem na myśli, jak coś zrozumiałem. Więc dosyć byłem maglowany na drugiej rekrutacji.
Dobra, no to przechodząc już do tej pracy, to może powiedz, jak to się właśnie zaczęło, jak wygląda twój typowy dzień pracy, na czym tak dokładnie polega twoja praca.
Mhm. Dobrze, zaczęło się właśnie od bycia analitykiem. Tutaj zachęcił mnie mój starosta, Kacper, który pracował na tym stanowisku jeszcze w trakcie studiów. Widziałem, że była otwarta rekrutacja, więc złożyłem swoje CV tuż po obronie. Przeszedłem rekrutację, zacząłem pracować jako analityk, więc wszystkie dane, które spływają turbin, musiałem przeanalizować, określić, jaki był typ zatrzymania. Praca bardzo z danymi, bardzo taka ścisła.
8 godzin przy biurku?
8 godzin przy biurku, z przerwami, ale 8 godzin przy biurku.
Okej.
Teraz pracuję na stanowisku Customer Engineera, więc tak jak wspomniałeś na początku, koordynuję i rozmawiam technicznie z klientami. Może dwa słowa o klientach. Firmy energetyczne każdego przekroju. Od państwowych typu Energa, Enea, Tauron, przez firmy prywatne, w tym zagraniczne. Nie będę tutaj rzucał nazwami, skrótami, bo pewnie nie każdy będzie wiedział, o co chodzi.
Wiadomo.
I no, te firmy mają specjalistów, swoich inżynierów, którzy dopytują, dlaczego coś wymieniamy, czy dobrze coś pracuje, dlaczego taki pomiar wyszedł w taki sposób, a nie inny. I czasem muszę to skonfrontować. Klienci robią swoje raporty, swoje inspekcje. To również jest moim zadaniem, żeby przejrzeć, wypowiedzieć się, rozmawiać z klientem na tematy techniczne. Są różne. Mechaniczne, informatyczne, elektryczne. Dlatego musiałem się wszystkiego nauczyć na studiach, a czego nie, w pracy douczać się.
Typowy dzień pracy, no jest to jednak praca z klientem, więc maile, telefony, praca z tak zwanymi ticketami w systemie. Nie każdemu to może odpowiadać, ja się dobrze w tym czuję. Jestem też częścią większego zespołu. Wspieram menadżerów i wspieram koordynatorów, którzy również kontaktują się z klientem tylko w innych sprawach operacyjnych czy kontraktowych.
No właśnie, bo Vestas zatrudnia bardzo dużo osób i tak chociaż trochę liczbowo byś był w stanie nakreślić, ile ludzi, ile jest kierowników, jakie są działy, czy ty kimś zarządzasz w ogóle, czy raczej to jest tylko stricte kontakt z klientem i ile w twoim oddziale osób pracuje, jak to wygląda?
Tak. Mhm. To jest kontakt z klientem. Mhm. 16 osób, jeśli się nie mylę, w tym 4 inżynierów. Ja, dwóch Łukaszy i Rajmund. Bardzo dobrzy koledzy, bardzo dobrze mi się z nimi pracuje.
Też od nas? Czy nie?
Nie, z różnych uczelni i też z różnych miejsc w Polsce.
Z różnych... Okej. I specjalnie tu przyjechali, żeby...
Nie, pracują zdalnie niektórzy, tak.
Aha, zdalnie pracują, okej.
16 osób w moim zespole, w Polsce osób, że tak powiem, biurowych mamy, jeśli się nie mylę, ponad 600 i około 400, 380 chyba bardziej techników, którzy pracują na tak zwanym polu w regionach, no, zajmują się serwisowaniem turbin wiatrowych. Technicy mają nad sobą kierowników, którzy są za nich odpowiedzialni, koordynują w pewien sposób ich pracę i zajmują się również komunikacją ze mną, czasem z klientem. W ten sposób to wygląda. No, w Polsce mamy 3 oddziały Vestasa, jeśli mogę to tak nazwać. Jest Vestas Poland, który zajmuje się właśnie serwisem. Vestas SDC to są takie serwisy dodatkowe, wewnętrzne bardziej. I teraz tworzy się manufacturing, czyli fabryka, która u nas w Szczecinie powstaje.
Okej. No to ciekawe, nawet nie wiedziałem. I właśnie ta ilość tych ludzi, tych oddziałów, no nazwijmy to wprost, no to jest po prostu korporacja, nie przeraża cię to czasami, nie tworzy to jakichś zgrzytów w pracy?
To jest bardzo duża korporacja, około 30 tysięcy pracowników na całym świecie, jeśli nie więcej, proszę nie cytować tej liczby. No, pracujemy w systemach, czasem pewne decyzje zależą od innych osób. Trzeba się do tego dostosować i trzeba się do tego przyzwyczaić. Mi to odpowiada, ale wiem, że nie każdemu może.
No właśnie, a takie komunikatory, systemy, długo się do tego wdrażałeś? Bo ja się ostatnio zastanawiałem, ile trwa wdrożenie takiego powiedzmy świeżego pracownika pod względem stricte komunikacyjnym.
Mhm.
No bo nie wszystko idzie przez Gmail, bardzo szybko.
Nie, bardzo szybko.
To są intuicyjne systemy.
Bardzo szybko.
A na czym pracujecie?
Pracujemy na Outlooku i Teamsie.
Aha, okej, czyli jesteśmy dobrze przy...
Więc już na studiach miałem okazję poznać.
Aha, no to się w ogóle nie wdrażałeś, czyli do tych systemów.
No to fajnie. To wiemy, że do Vestasa jak się idzie, to nie trzeba się uczyć Slacków czy innych programów. Dobra.
Tak jest.
A jakieś trendy w przemyśle mechanicznym uważasz, że warto śledzić, jeżeli chodzi o tę właśnie energetykę wiatrową? Czy coś tam się będzie zmieniać kolosalnie, czy to raczej już się tak powoli ustatkowało?
Na pewno będzie rozrost. Może nie będą nowe technologie, tutaj ciężko mi się wypowiedzieć, ale zapotrzebowanie na energię jest i cały czas rośnie, więc farm będzie coraz więcej, coraz więcej pracy, coraz więcej ludzi potrzebnych. Nowe materiały na pewno będą potrzebne, lżejsze, wytrzymalsze, więc to będzie dosyć istotny trend. Co jeszcze? Wszelkiego rodzaju automatyzacje i diagnostyki. Diagnostyki zdalne, które umożliwią wcześniej wykrycie problemów.
Okej, czyli te materiały myślisz, że mogą być tutaj kluczowe, jeśli chodzi o rozwój tej branży.
Tak, tak, tak.
Okej. No to już jedno z ostatnich pytań. Co doradziłbyś w ogóle młodym studentom? Na czym żeby się najbardziej skupili? Czy na zbieraniu doświadczenia, czy jednak żeby się uczyli tej termodynamiki, żeby dobrze ją rozumieli? Czy te umiejętności miękkie, jak wcześniej też wspominałeś, co według Ciebie z perspektywy czasu jest takie istotne?
Umiejętności. Umiejętności są chyba na równi ze studiami, moim zdaniem, ale umiejętności nie zdobędziemy, nie mając tego inżyniera, nie będąc na ostatnim roku.
Znaczy mówisz stricte już o doświadczeniu w zawodzie. W zawodzie.
Tak, tak. Więc warto jednak zdobyć ten tytuł inżyniera i w miarę szybko zdobywać doświadczenie.
A właśnie jak zaczynałeś zdobywać doświadczenie, sorry, że przerwę, w PGE, tak?
Tak, praktyki odbyłem w PGE.
I właśnie tutaj może kolegom z energetyki podpowiesz, czy w ogóle fajnie tam się pracowało, czy może jednak trochę inne miejsce byś wybrał teraz na energetykę?
Dobrze wspominam, bo poznałem skalę i to może też nie wspomniałem o tym wcześniej, skala mnie zaskoczyła wszystkiego. Skala maszyn, nie tylko firmy, ale maszyn, urządzeń, tych wszystkich mocy. I poznanie skali w PGE otworzyło mi oczy. Zespół był naprawdę świetny, firma państwowa, więc też uczy czegoś nowego. Moim zdaniem warto. Jeśli jest okazja, śmiało.
Nie chciałeś tam zostać?
Tak się potoczyły moje losy, że Vestas pierwszy mi złożył ofertę.
A, Vestas był po prostu pierwszy. Okej. No tak, no i w sumie Vestas przy PGE to...
No i tutaj bym nie mówił tak.
Tak? Aha, to nie ma aż takiej przebitki, jeśli chodzi o warunki pracy i tak dalej, że to podobnie wygląda.
Zależy od stanowiska. Nie chcę tutaj drążyć, zależy dużo od stanowiska po prostu.
Dobra. A które przedmioty, jeszcze jedno pytanie mi umknęło, które przedmioty uważasz za kluczowe może poza tą termodynamiką?
<laughs> To jest ciężkie pytanie, bo mógłbym wymieniać bardzo dużo przedmiotów.
Które z najwyższym priorytetem byś...
Mechanika i budowa maszyn była dużym priorytetem.
Przedmiot taki był?
Tak.
O proszę. Czemu nawet nie wiedziałem.
Nauczyłem się rysunku technicznego, czytać rysunek techniczny. Przedmioty, teraz nie przypomnę sobie, jak się nazywał, ale związane z silnikami i generatorami. No, turbina wiatrowa wytwarza prąd elektryczny poprzez transformację energii, więc również generatory, elektryka jest dla mnie istotna. Mógłbym wymieniać tak dużo, ale te takie stricte mechaniczno-elektryczne przedmioty też były bardzo istotne.
Okej, czyli... Dobra, i takie pytanie na koniec. Możesz uzasadnić odpowiedź bądź też nie. Jaki byś teraz kierunek wybrał? Może być niezwiązany z twoim zawodem, może być związany coś z twoją pasją. Jakbyś miał na 4 lata jeszcze powiedzieć na studiach, to co by to było?
Chyba mechanika i budowa maszyn.
Okej, czyli jednak w zawodzie.
Mhm. Jednak te mechaniczne przedmioty wygrywają u mnie.
Dobra, to z mojej strony to wszystko. Czy macie do Szymona jakieś pytania? Może chłopaki z energetyki? Dla ciebie mały upominek od świętego Mikołaja. <laughs> Był u nas 6 grudnia z spawalni, także dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Również dziękuję.
Brawo. Dziękuję.